Udanego świętowania i niech nasze dożynki pozostaną.
Gminne dożynki odbyły się w minioną niedzielę w Modliszewie. Jak co roku w dniu Święta Plonów odprawiona została msza święta, był korowód dożynkowy i prezentacja wieńców.
Zapraszam na scenę wiceprzewodniczącą Rady Gminy.
W punkcie kulminacyjnym dożynek było przekazanie chleba przez starostów dożynek w ręce wójta gminy Gniezno.
Kierować do wsi Modliszewo. Niech nigdy nie zabraknie chleba, dużo zdrowia i pomyślności, jedności.
Całość obrzędu prowadził zespół ludowy Gniezno.
Przyjmuję ten chleb z szacunkiem do pracy rolników i obiecuję, że będę sprawiedliwie dzielić tak, aby dla wszystkich starczyło.
Zdaniem starosty dożynek miniony rok dla rolników gminy Gniezno był trudny.
Ten rok był, można powiedzieć, trudny, jeżeli chodzi o zbiory, bo mało, że były zbiory jakby pomniejszone przez wiosenną suszę i później w trakcie żniw nastąpiły opady. Wtedy zebraliśmy jakby gorszej jakości ziarno i po prostu jest to gorszy. Jeżeli chodzi teraz o okopowe, zapowiadają się bardzo dobrze, bo yy, opadów jest tyle, że po prostu te plony będą, rokują no, do, dobre zbiory.
Modliszewo jest dzisiaj miejscem uroczystości Gminnego Święta Plonów. I tutaj będziemy dziękować za tegoroczne plony.
Dożynki to bardzo ważne święto dla każdego rolnika.
Dożynki jest, są wyrazem podziękowania za pracę rolnika. Chcemy podkreślić, że ta praca jest trudna, jest bardzo wymagająca, uzależniona od wielu czynników i, i to, jakie zbierzemy plony, jakie zbiorą plony rolnicy, to nam wszystkim po prostu zapewni byt na przyszłość.
Szanowna Pani Wójt, Panie Sołtysie, Pani Przewodnicząca Rady Gminy, gospodarze dzisiejszych dożynek, Szanowny Panie Starosto, Szanowni Księża, Szanowni rolnicy wszyscy zebrani.
I dlatego chcemy podkreślić tą ważną rolę rolnictwa.
Święto Plonów to dzisiaj najpierw podziękowaliśmy Stwórcy za zebrane plony.
Nie był to łatwy rok. Najpierw rolnictwo dotknięte było suszą, potem w momencie, kiedy już można było przystępować do zbiorów z pól, rozpoczęły się dni deszczowe i rolnicy mieli utrudniony zbiór zboża i to zboże nie ma już, nie jest w takich ilościach, jakie mogło rzeczywiście być i nie jest w tej jakości, którą można by zebrać przy lepszych, sprzyjających warunkach pogodowych.
Teraz przychodzi czas podziękowania Wam, Wam, drodzy rolnicy i Waszym rodzinom, za ciężką pracę, za trud, za to, że w tych niepewnych warunkach każdego dnia martwicie się nie tylko o własną rodzinę, ale także o naszą gminę. W tym swoim wystąpieniu pani wójt.
Tak, jesteśmy gminą rolnico, rolniczą. Tutaj na trzydzieści jeden sołectw mamy dwadzieścia cztery delegacje rolników z dwudziestu czterech sołectw, a więc w przeważającej części gminy nadal mamy rolnictwo rozwinięte i nadal sporo rolników uprawia i hoduje zwierzynę.
Szanowni Państwo, efektem pracy, waszej pracy, waszych rąk są te przepiękne wieńce i tradycyjny pachnący bochen chleba. Niech tego chleba nie zabraknie w żadnej polskiej rodzinie, a tam, gdzie brakuje,
Wśród atrakcji były koncerty, pokazy tańca, jarmark rękodzieła, warsztaty i animacje dla dzieci. Można było też skosztować wyrobów, jakie prezentowały stoiska z poszczególnych sołectw w gminy Gniezno.
Przede wszystkim
Istym reprezentantem rolników. Mówi.